Witajcie. Ostatnio nagrałem filmek o podnoszeniu wibracji. Bardzo byłoby fajnie, gdybyś zobaczył go, bo to będzie kontynuacja. Aczkolwiek chciałbym też taki zrobić zakres przypomnienia, bo spotkał się z bardzo ciekawymi refleksjami, odbiorem i chciałem to jeszcze rozszerzyć, bo to jest jeszcze więcej. Porównałem człowieka, każdego z nas, do budynku, który ma, umówmy się, 8 pięter. Podoba mi się ta winda w kręgosłupie, ale to już inny wątek, jak mnie kusi bardzo. <laughs> I kwestia jest taka, że kiedy jesteśmy na pierwszym piętrze, nasza percepcja rzeczywistości jest z poziomu pierwszego piętra. Z ósmego piętra widzimy o wiele więcej. Wyżej. Widzimy po prostu nagle, wow, tak byśmy się wznieśli i widzimy, że całe te ulice, te wszystkie ustawienia, układy międzyludzkie, różne inne rzeczy są nagle, o, jasne, to jest jakiś tam plan. Kwestia jest taka, że my w całości jesteśmy tym samym na pierwszym piętrze i tym samym na ósmym piętrze, przejawiając się. To są różne inne częstotliwości. I to jest tak, że można na pierwszym piętrze czuć radość i też czuć radość na ósmym piętrze. Wszystko jest związane z tym, jak my to wyrażamy. Czy wyrażamy w całości? W ogóle chcąc zrozumieć kogokolwiek na pierwszym piętrze, to no, nie można być tylko na ósmym piętrze i rozumieć kogoś na pierwszym piętrze. Ktoś może być w szklarnianym, pięknym, uduchowionym świecie i powiedzieć, jak ja jestem w tej chwili oświecony, a nie mieć do czynienia z codziennością, która wiąże się z tym całym koronkowym tancem między lękiem a zaufaniem, to w ogóle to wtedy można sobie gadać różne rzeczy, prawda? Ale tak dygresyjnie sobie pojechałem w różne strony. Chodzi mi o to, że czasami jest tak, że ktoś jest na ósmym piętrze i patrzy na kogoś na tym pierwszym piętrze i mówi: ty musisz się jeszcze dużo, dużo tu nauczyć, jeszcze musisz podnieść wibrację, żeby naprawdę się oświecić. A tamten na dole patrzy na tego na górę i pokazuje mu tak. <laughs> Chodzi o to, że tak cały czas się możemy nie rozumieć, że mamy dążyć, a jest grupa ludzi, którzy dążą do tego, żeby dojść do tego ósmego piętra. I tak starają się, i się procesują, oczyszczają i wciąż nie mogą dojść. A jak dochodzą, to są na chwilę i potem spadają. Cała kwestia polega na tym, że ważne, by zobaczyć siebie i na pierwszym, drugim, trzecim, piątym, siódmym, ósmym piętrze, że to jesteśmy my w różnych przejawach. I tak naprawdę to, jak my się przejawiamy, to w zakresie pewnych wibracji. Chodząc po ziemi, trzeba być na pierwszym piętrze. To nie jest nic złego, bycie w wibracjach pierwszego piętra, by widzieć rzeczy, które są tuż przed twoim nosem. Bo możesz być w tym górnolotnym ósmym piętrze i nie widzieć sąsiada, który po prostu płacze. Ale mówić piękne, oświecone rzeczy, które mają zbawić cały świat. <laughs> Ja powiem wam, że mam niezłą zabawę. Już zaczynam coraz bardziej tak mieć, tak, cały czas chyba miałem, no, dystans do wielu rzeczy. Ale kwestia jest taka, że już pomijając te ego, które może być na ósmym piętrze i to ego na pierwszym piętrze i się po prostu, aż tam dwa ego na ósmym piętrze albo już siódme, ósme i po prostu się wahadełkują i mówią, który jest większy poziom energii ma. Kochani, chciałbym, żebyście spojrzeli na ten swój budynek z takiego dystansu. Stanęli obok i spojrzeli na ten budynek o tych 8 piętrach. Może być 12, może być tam 16, 7. Wybierzcie sobie jak chcecie. 3 piętra. 3 umysły, 3 tantieny. Idealna sprawa. 3 piętra. Ale 12 czy 8 brzmi lepiej, dlatego używam słowa 8, bo lubię ósemki. Takie są mi bliskie. No bo to tak ta ósemka jest taka moja. Z tej daty urodzenia. <laughs> Kochani, i chodzi o to, że spojrzeć na ten swój budynek z boku i tak popatrzeć, że na parterze, jeszcze jest piwnica, wiecie, w tej piwnicy to czasami też lubimy być. Oczywiście lubimy się pokazywać, że jesteśmy na 7. czy 8. piętrze, bo bycie na pierwszym piętrze czy w piwnicy to już jest niedobrze wyglądające pod względem marketingowym <laughs> i po prostu lepiej się pokazywać, gdy się jest na 7. czy 8. piętrze. Bo bez makijażu w piwnicy to już po prostu, kiedy się jest zapłakanym i leży się już nie na kolanach, ale po prostu totalnie w swoich czarnych po prostu zapętleniach i się płacze. I teraz spoglądając na to, to możemy zobaczyć, że to doświadczenie na pierwszym piętrze i to na ósmym jest świętym doświadczeniem, bo my rozszerzamy się i wibracyjnie doświadczamy różnych rzeczy.
Na tym ósmym piętrze może się pojawić energia Kali, która będzie ścinała, kurde, głowy tych wszystkich demonów i będzie to po prostu mordercza, zabójcza energia pełna siły i potężności, prawda? A na pierwszym piętrze zwykły morderca, który może zabić człowieka, tak? Chcę wam powiedzieć, że wyrażanie tych energii może być w różny sposób i czasami nieraz z pewnych perspektyw coś, co tak łatwo nazwać z umysłu, tak łatwo dać etykietkę, tak łatwo ocenić, że coś jest bardzo, bardzo złe. Z pewnej perspektywy nagle okazuje się, że było potrzebne dla danej duszy. Ale jak widzicie, tematów jest wątków mnóstwo i można fajnie to rozwijać. I kiedy spojrzymy na swój budynek, to ten budynek jest naszym awatarem. Naszą ekspresją tu na ziemi, która ma na imię w tym momencie, widząc, patrząc na ten filmek i słuchając tego głosu, to jest awataru, który ma ziemskie imię Alin, Mariusz Alin. Tak to wygląda. I mam niebieskie oczy. To wszystko. No i kilka jeszcze innych fajnych do pogadania, do wyrażenia atutów. <laughs> I teraz, kochani, kiedy rozświetlamy się świadomością, my widzimy, że na tym pierwszym i ostatnim piętrze, czy tam na tym ósmym piętrze, to jest zakres naszego doświadczenia. Zaczynamy patrzeć z akceptacją, zaufaniem, ze zrozumieniem. Nie zaczynamy negować siebie od serca w dół, bo tam już jest B i na przykład seksualność jest B, bo duchowość to już jest aseksualna. Nieprawda. Całość nas w harmonii jest dopiero w przepływie Boga przejawiającego się w naszych ciałach. Jeżeli mamy gdziekolwiek zablokowane przestrzenie w naszym życiu, to zawsze będzie po prostu jakiś zgrzyt. Często jest tak, że można wiele widzieć, można wiele dostrzegać, mówić piękne, mądre rzeczy, a na przykład być tak zatłuszczonym emocjonalnie, co się może objawiać, nie musi w tuszy, czy w ogóle w pewnych przywiązaniach, czy pewnych uzależnieniach, tak zwanych dopuszczalnych. Słuchajcie, to jest po prostu tak wielowarstwowe, że moment, kiedy dostrzeżemy siebie w całości od piwnicy do ósmego piętra, przyjmiemy się w całości, że każda część może, każde piętro może się wyrażać na swój sposób i to my możemy zarządzać, my możemy wybierać to, jak się chcemy wyrazić, kiedy czujemy złość, kiedy czujemy smutek. Może na tym pierwszym piętrze polecam talerze, albo trzaśniemy drzwiami i jest superancko. Na drugim piętrze będziemy się terapeutyzować i Nawalać w poduszkę. <laughs> A na ósmym piętrze weźmiemy wdech i nie ma. Dolne piętra się zwykle bardziej przywiązują. Ale kiedy spojrzymy na tego swojego awatara z pewnego dystansu, to gdy budzi się w nas ta wielowymiarowość, to chcę wam powiedzieć, że macie takich, mamy, każdy, w różnej ilości. Wiele takich budynków, wielu takich awatarów w różnych wymiarach, czy w różnych wszechświatach, czy na różnych planetach. To jest temat bardzo kolejny, taki, który od razu umysł się zakręca. O jakiego ja mam jeszcze awatara? W swoim czasie go zobaczysz. Czy w lustrze, czy w oczach kogoś innego, czy się ci objawi w czasie medytacji. No ale to taki kolejny temat. I teraz, kochani, jeszcze bardziej to rozwijając, bo widzę, że temat jest tak fajny, a ja się nakręciłem teraz. <laughs> To jest kwestia oddechu. Wdech, wydech. Rozluźnienie i napięcie, skupienie. Im bardziej schodzimy na te niższe piętra, to tam jest większe skupienie. Większe takie, można powiedzieć, ścisk. A gdy się rozluźniamy, to jest wydech, prawda? Pojawia się ta ósemka, gdzie ma swoje serce w sercu. I teraz, kochani, ciekawa rzecz jest taka, że my właśnie, patrząc na tego awatara, my funkcjonujemy właśnie tym, że jest wdech i wydech, napięcie i rozluźnienie. I teraz to jest po prostu ta wisienka na torcie. Jak spojrzycie na siebie oddychających, to możecie oddech wydłużyć. I możecie być w pauzie po wdechu lub po wydechu. Możecie czasowo tym zarządzać. Kto zarządza? Kto wybiera oddech dłuższy, krótszy, pobywanie w pauzie po wdechu, po wydechu, dłuższa, krótsza. Spójrzcie też na to z tej perspektywy. Kiedy spoglądamy na swojego awatara, cudowne doświadczenie bycia na ziemi, że możemy się przejawiać. Już nie oceniać, osądzać, że ktoś jest lepiej, w ogóle żadnych porównań z kimkolwiek. Po prostu się patrzy na siebie z pełnym przyzwoleniem i przyjęciem siebie w całości. I to jest cud. To jest cud, który budzi w naszym sercu miłość bezwarunkową. Miłość Boga, która się objawia w naszym codziennym doświadczeniu. Jeszcze można byłoby kilka wątków pociągnąć, rozwinąć, ale widzicie, tak ile można gadać. Myślę, że wiele fajnych, takich inspirujących może treści się pojawiło z tego, co tutaj sobie pogadałem. Najlepszego dla Was. Trzymajcie się, bo świadomość samego siebie wyzwala. Tu te słowa słynne: poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. I to poznanie to nie jest poznanie intelektualnie sobie poukładasz, czy nawet wytworzysz w sobie nawyki funkcjonowania tak zwanej prawdzie, to ci się w pewnym momencie rozleci, bo jest coś więcej. To uświadomienie wynikające z doświadczenia, z tego przepływu energii w tej windzie, w tym naszym budynku. Ten przepływ, który tak naprawdę jest scalającym, harmonizujący nas hormonalnie, ten cały worek hormonalny, i w sercu odkrywamy portal, odkrywamy widzenie, które jest no właśnie tego, tak bym powiedział, prawdziwego nas, który widzi te budynki, widzi te awatary. Dobra, namąciłem trochę, co? Najlepszego dla Was, trzymajcie się, hejka.